You. I wanna know you, I wanna show you, and I wanna give you everything you wanted, and I wanna see you, don't wanna leave you. I just wanna give you everything you dream, but hold on to me, 'cause I know I can make you believe in something that only we can see. Also, baby, hold on to me, hold on to me, hold on to me, 'cause I know I can make you believe in something that only we can see. Also, baby, hold on to me, hold on to me.
I tutaj wchodzimy przez garaż, wchodzimy do domu. I tutaj będzie pomieszczenie jedno, taka kotłownia, tu będzie ściana.
Przyprowadziliśmy towarzystwo, proszę bardzo.
Tutaj będą też drzwi.
Dziewczynki pierwszy raz.
Taki wiatrołam.
Zobaczcie, jakie mają obuwie na budowie, jak już takie są ściany.
Wiatrołam ma być. A tutaj.
Tatuś będzie wam tłumaczył, dobra? Ja już wiadro bierze. Mamcie nawet wzięliśmy, także dzieje się. Widziałam!
Tu będzie stał kibelek.
A tam będzie kibelek?
Mija wstawiła kibelek.
Aha, to możesz do góry nogami sobie położyć. I możecie zrobić, że jest kibelek. Ty będziesz robić psz, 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 psz. Tu się będzie działo, koteczku. A tutaj będzie salon.
Wow, a co to?
Nie dotykaj, brudne rączki będziesz miała. Tu jest salon, koteczku.
Słucham.
No to są takie pustaki. Tu się tnie pustaki, to jest taka miejscówka do cięcia pustaków.
No później wejdziemy tutaj, chodź. Obiecuję.
Tam będzie jadalnia, no i za babcią tu ten filar wielki. I za babcią będzie kuchnia.
Kuchnia, spiżarnia i gabinet. Okno, gabinet.
Ja nic nie rozumiem.
Tu będzie ściana.
<laughs> Nic nie rozumiem. A musisz popatrzeć. Proszę, proszę, tak to wszystko teraz wygląda. Tu są drzwi do Do naszego pokoju, do naszej sypialni.
No.
Zobaczcie, dziewczynki. No i tutaj jeszcze nie ma tych ścianek takich działowych, gdzie będzie łazienka, garderoba, pralnia i łazienka i przedpokój. Mój Paweł teraz tłumaczył mojej mamie, jak to wszystko będzie wyglądać. Dziewczyny tam mają kalosze i się bawią w błotku. No mamcia, co powiesz na takie duże okno? Bo tu będzie takie duże, tam będzie duże i tu będzie duże. Będziesz pomagać czasem myć okna? <laughs> Będziesz pomagać czasem myć okna?
Myć okno?
<laughs> Także mamo, tu okno do mycia, tu do mycia, tu do mycia. Wy mi piszecie, kto to będzie mył? No właśnie, to jest dobre pytanie. Kto to będzie mył? Może naciągnę to jeszcze na jakiego robota myjące okna. Widziałam ostatnio takie coś z biżuterią przychodziłam na shoppingu i widziałam, że myło szyby. Ale to tak fajnie, tak wiecie, takie kwadratowe, miał takie nakładki i tak myło ładnie.
Mama, rzuciłam golka stąd.
Zobaczymy. O, zobaczcie, dziewczyny tutaj mają już frajdę.
Mama, rzuciłam golka stąd do beczki.
I co tu się stało?
Rzuciłam!
Ale pięknie wyglądasz w tych okularkach. Prześliczniutko.
Bo to mgła mi przeszkadza. I uwaga!
No i oczywiście tu nam się pozmieniało.
Skoczek!
Wow.
Teraz!
Mija, będziesz cała brudna. Pozmieniało mi się, kochani. W sensie słup mi się zmieniło, bo jak się powiększyło okno, to słup szedł tak.
A Mija... No, mamo!
A ja jednak go przesunę tak, jak jest. Proszę, ta decha. No trochę mają roboty dodatkowej, ale jednak chcę tak.
A wiecie co, że
Co tam, kotek?
Mija chodziła po błocie i ma całe brudne buty. Mija, pokaż buty.
No brudne, dlatego wzięliśmy jej wam kalosze, żebyście mogły sobie w kaloszach tu chodzić. Okej?
Eins, fine.
Okay? Fine, fine, fine.
Nine.
No i proszę bardzo.
No, jednego tam staranta.
Kuchnię będziemy sobie wchodzić. Zobaczcie, moja mamunia tam z Todziulkiem sobie siedzą, Todziulek wszystko opowiada. No teraz jest, ale niestety niedługo znowu go nie będzie. Uuu, będę tu sama ogarniała temat. Co tam trajkoczecie?
A, tak opowiedz, że ta ściana to jedno wielkie szkło. A tutaj to już samo szkło, bo sam pomiędzy tym jednym oknem a drugim to jest ile? 50 centymetrów nawet nie ma.
No i tam też, i dzisiaj. No i to wszystko trzeba.
Trzy wielkie.
A mamuś, tobie też tego nie mówiłam, ale my tu byliśmy wczoraj i podjechał tutaj taki pan i pyta się, kto wam tutaj ekipa cała, kto nam buduje, bo tak ładnie jemu nie wybudowali. Mówi, że jakieś tam miał niedociągnięcia.
No.
No i teraz coś wybuduję usługowego.
No i tak. Coś tutaj buduje i powiedział, że bardzo mu się to podoba i chce kontakt na miarę. Także my jesteśmy też zadowoleni.
Jak na razie?
Jak ktoś nam tak powie, to miód na serce.
No, że wiecie, trafi się taką super ekipę, to teraz super ekipę, żeby zrobić dach, elektryk nam się przyda, bo nie mamy jeszcze. Super montaż okien, to jest bardzo ważne.
Ojej.
Jezu, okna tu się tyle razy poprawia, prawda?
Nie będę spał w nocy chyba. Ja będę Daj jej rączkę.
No drzwi, okna, no trochę tego jest, żeby tak wszystko ogarnąć.
No i Lili ci da.
No elektryka teraz musimy znaleźć i dach, żeby zrobić dach płaski. No to będziemy grać papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Ale nie teraz.
Na który byście chciały? Dziewczyny, dwa będą po środku, a nie lepiej na końcu, Lili? Bliżej do łazienki będziesz miała.
Ja ten wybieram.
Dobrze.
Ja ten.
Dobrze. Wow, gdzie te dziewczyny weszły? To jest zabawa dziewczyn na budowie.
Nie, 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 nie. No ten jeden tylko i już.
Lili idzie na schodki. Koniec schodków. Dziewczyny, chodźcie, jedziemy, już noc się robi. Znaczy, jak im się spodobało?
No ale już by zamieszkały. No.
Dzieciaki na budowie.
Jezu, nie mogę uwierzyć, że już tyle stoi.
Nieźle. Hejka, hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie dziś. Pierwszy dzień.
W szkole.
I w przedszkolu dziewczyny wystrojone. Lecimy, zobaczymy, jak będzie wyglądać rozpoczęcie.
Patrzcie, jakie ja mam buty.
Super, piękne.
Ja mam takie srebrne.
Te śliczne. Już po rozpoczęciu roku jesteśmy. I gdzie idziemy?
Ma, super było.
Lili dostała książki, to Wam później pokażemy, a mijeczki musimy zakupić. Idziemy do księgarni.
Dobrze. Patrzcie, Lili, patrz.
A jak Tobie się podobało, Lili, w szkole?
Super.
No i super, bardzo się cieszę. Zobaczymy, jak będzie jutro.
Kiedy przeprowadzka? Dzisiaj o 12:00. Nie, siostra. No dzisiaj widzisz, patrz, naklewałam, a tutaj był totek i tutaj maszyną tak podciągał piach.
A patrz tutaj, tutaj budują mój domek. Zobacz, tu jest garaż. Tutaj.
Trochę podobne telefony mamy, tylko ty masz trochę większy, ja mam trochę mniejszy.
No i patrz. Tutaj jest garaż.
A jaki masz kod? Bo ja mam 50 stop. 1, 2, 3.
To patrz, patrz.
Mijeczka dostała taki kosz i w środku.
Cukierki. Są cukierki.
No właśnie, to musimy tu podzielić te cukierki.
I ja już jeden zjadłam. A chcesz, Lili, jeden?
A ty zjadłaś czy nie?
Zjadła.
Zjadła. No to jak będziesz chciała, to są wszystkie twoje, możesz się z nią podzielić. Mija dostała taki kosz. Mija, powiedz, co ty musisz zrobić z tym koszem?
Tutaj Chude.
Co pani powiedziała?
Zdjęcie.
<laughs> Uda zdjęcia.
Lili, mama, ja ci tylko dam kocyk i muszę sobie wybrać jeden cukierek, jaki chcesz.
Super.
Ale jutro.
Bo dzisiaj zjadłaś.
Widzisz? Dlaczego ty masz w ogóle okulary? I zębówka?
Nie pokazaliśmy wam, słuchajcie, Lili nie ma już
Zębów!
dwóch!
Zębów!
Dwóch zębów nie ma.
A ja mam 100 metrów ciepło i nie ma zimy żadnej. Tylko chodzę do szkoły i mam telefon, mogę tak zadzwonić.
Jakiej szkoły? Tylko chyba nie masz baterii i karty.
Mam.
Ale tak na niby można dzwonić. Tak, Mijeczka dostała taki koszyk w swoim przedszkolu. I co masz zrobić, Mijeczka, z tym koszykiem?
Narysować kredkę.
Co?
Narysować kredkę.
Nie! Pani powiedziała, że masz udekorować sobie ten koszyk. Czyli jakieś naklejki, wstążeczki. No jakoś pięknie ten koszyk musisz zrobić.
Też bym chciała.
No to pomożesz jej. Zrobicie razem dzisiaj? Tutaj mamy książki. Dzieci książki dostają za darmo, także to taka dla nas nowość, bo myślałam, że za książki będziemy normalnie płacić. Także tu jest cała siatka, proszę bardzo.
Mogę ją włożyć tam.
Tu, tu, tu. Kupiliśmy jedynie okładki. I teraz są takie fajne okładki, bo z tej strony, zobacz, masz okładkę, widzisz? A z tej strony, jak włożymy, to masz okładkę i zakładkę.
Już zrobiłam
Super.
zakładkę.
Mhm.
Ja robię następną. Tym razem wezmę i będzie czerwony. Halo? Nie mogę teraz, bo nagrywam film z moją siostrą. Dobra, to może później. Pa, pa.
Czy wszystko mamy ułożone? Zaraz zobaczymy.
To już koniec filmu.
Przepraszam. Nie, jeszcze nie. Teraz będziemy patrzeć. Mam listę, co potrzeba tobie i tobie i pojedziemy chyba do sklepu, wiecie.
Chcę rodziców do przedszkola i kocham moją pani i chcę chodzić do przedszkola.
Mam to nagrane, ptaszyna.
Koniec.
Idziemy do sklepu. Do jakiego sklepu idziemy, Mija?
Do kogoś.
<laughs> Do kogoś. A po co idziemy?
Nie wiem. Pawilony.
Bidony, kupić jeszcze okładki na zeszyty dla ciebie.
Dla mnie.
Tak, klej dla Mi. To coś tam jeszcze nam brakuje, więc musimy dokupić.
Patrzcie jak ja... Patrzcie! I nakładki na...
Co?
Takie widzieliśmy w sklepie!
Dotarliśmy. No i szukamy.
Nie, ja mam takie podobne.
No bardzo.
Mawciu!
Podobne, podobne. Chodźcie, idziemy, kupimy te okładki na zeszyty. Bibuła niebieska, zielona, czerwona, żółta, brązowa, biała.
Po sztuce?
No, no tak.
Mama, mogę sobie wybrać? Mogę wybrać.
Ale po takiej?
No.
Zielona.
Zielona. Szukajcie, Lili, szukaj czerwoną.
Tak, czerwona.
Czerwona tu jest, Lili. O tu.
A mogę...
Może.
Mama, ja mam czerwoną mieć?
To dla mi.
I brązowa.
Żółta.
Mija, ty musisz wziąć bibułę.
Brązowa i biała. Biała jest tu.
Jeszcze brązowa i biała?
No, proszę bardzo.
Tak.
Mamy tutaj już wszystko prawie i jeszcze te podkładki. Taka, taka, jaką chcesz?
Elza i tata.
No, nie wiem, którą. Elsę?
Elza,
Taka do malowania farbami.
a co tylko jest Elza?
To dla mi. Mija, taką chcesz?
Tak.
Tak? Czy dla... Nie, to dla ciebie. Już się pogubiła.
A tylko jest Elza?
No nie wiem, zobacz, a może taką chcesz?
To jest mapa.
Mam mapę Polski?
Mapy Polski. Jest A4.
Todziu, co tu się dzieje?
Jest A4.
Szybkie zakupy. <laughs> Tak, wszystko kupione, udało się.
Wzięte.
Nawet sprawnie poszło.
Przeżyłeś?
Były podziały. Dobra, ty idź po klej, szukaj, a ja podkładek.
Nie, jednego czego nie kupiliśmy, to nie kupiliśmy bidonów, bo były kiepskie dla dziewczyn, no i niestety musieliśmy butelki wziąć, takie wiecie, plastikowe.
Ale jak na tyle ludzi, to szybko poszło, gadam jak krasnoludek.
Szybko poszło. Daliśmy radę i pozdrawiamy wszystkie dziewczynki, które spotkaliśmy, buziaki i wszystkiego dobrego w nowym roku szkolnym. I pada deszcz, lecimy do domu. Zobaczcie, ptaszyna ma najlepszą miejscówę. Dziś tak naprawdę dziewczynki idą pierwszy dzień do szkoły. Wczoraj było takie zapoznanie, a dzisiaj... Zobaczcie, jak już są ubrane.
Zimno. I jak lód jest.
Tak zimno, prawda?
Jak lód. Tak zimno, jakbyśmy byli w lodówce.
Mhm. Dziewczynki, a cieszycie się, że idziecie do szkoły i przedszkola?
No. Tak. Tak.
No dobra, poopowiadacie nam później?
Tak.
Okej. Kupiłam właśnie zestaw dla Mijeczki i Mijeczka będzie miała tropiciela czterolatek. Jest to taka teczuszka. Proszę bardzo.
I dopiero pierwszy raz z Wami tutaj patrzę. No takie wiecie, książeczki. Proszę bardzo, książeczki dla Mijeczki. Zaraz jej popodpisuję i zostawię tutaj w szkole. No ciekawa jestem, jak dziewczynkom się podobało pierwszego dnia. I zobaczcie, jeszcze taka maskotka. Proszę bardzo, Mariolenki wróciły.
I gumę dostaliśmy.
Super było!
Od kogo gumę?
A tu mamy.
Od mamy.
No jak było w szkole opowiadać?
Ekstra.
Fajnie, ekstra.
Leciały piosenki taka czekolady i jedno to ciasto takie powtarzaliśmy za panią.
A ja sprawdziłam wszystkie szkoły z panią tylko.
Tylko sama? Tak?
Ja byłam z dziećmi i z panią zwiedzać szkołę.
Nie.
Mhm.
Nie, ja sama, tylko z dzieciakami i z panią.
Aha.
Mówiła coś o książkach.
Mhm. Mhm.
A w ogóle my już czekaliśmy na rodziców.
A ty, Mijeczka, powiedz.
A ja najpierw się bawiłam, potem jadłam lunch, potem tańczyłam, potem znowu jadłam lunch, potem tańczyłam, potem poszłam na salą gimnastyczną, zrobiłam siku, dużo razy
A ja byłam w siku tylko 3 razy.
<laughs> O matko. No i co, Mija, jeszcze?
i wyszłam na dwór,
Nie wyszłaś na dwór, kłamczuszku.
wyszłam
Chyba z mamusią już.
w przedszkolu.
Z kim?
No, z panią i z dzieciakami.
Tak?
Tak, na placu.
Aha.
Poszli na plac.
I jest też z muzyką, i z kurą, i z bąbelkami.
<laughs>
I pani włączyła bąbelki, bo ma taką maszynę do bąbelek.
Maszynę. Super.
Włączyła bąbelki.
Płynę.
Czyli fajnie jest w szkole i w przedszkolu?
Tak.
Tak, chcę jeszcze raz iść.
No i będziecie chodzić cały rok.
Ale
Super, bardzo się cieszę. Pa, pa, kochani!
Pa.